Witam Państwa w programie Zobacz, Co Słychać. A nasze dzisiejsze spotkanie rozpoczynamy od zaproszenia. Zaproszenia na rosyjską opowieść o szaleństwie, miłości, wierze i odwadze. Bracia Karamazow po raz ostatni w tym sezonie już 12 kwietnia, a ze mną w studiu pan Janusz Opryński, reżyser spektaklu. Panie Januszu, wiele razy mówiliśmy tutaj o braciach Karamazow. Czym ten ostatni w tym sezonie spektakl będzie się wyróżniał? Ostatnia szansa dla tych, którzy jeszcze go nie widzieli przede wszystkim.
To znaczy tak, przed wakacjami ostatni raz zagramy, ponieważ myślę, że już następny to w naszej siedzibie nowej, w Centrum Kultury odbudowanej. A wraca do składu Karolina Porkaril, czyli wchodzimy do jakby składu podstawowego, do roli Gruszy. Karolina wróciła po krótkim urlopie macierzyńskim, wróciła z małym dzidziusiem i z nową energią pokaże nam w ogóle charakter Gruszy.
Panie Januszu, tak jak wspomniałam na początku, my wielokrotnie opowiadaliśmy tutaj i o braciach Karamazow, i o Dostojewskim, i o Cezarym Wodzińskim. Czy w takim razie, skoro ten projekt już wiele razy był pokazywany, myśli Pan o kolejnym spotkaniu z Dostojewskim w innym z jego dzieł?
Z Dostojewskim może nie, ale kontynuującym troszkę podróż na wschód. Pracuję w tej chwili nad scenariuszem Jacka Dukaja Lód. To jest niezwykła powieść. Znawcy literatury twierdzą, że to jest proza sytuująca między Brzozowskim a Dostojewskim, więc albo dla mnie bardzo blisko. To jest fascynująca, fantastyczna opowieść. W roku 1924 główny bohater wybiera się na sam kraniec, na Syberię, żeby odnaleźć swojego ojca, który ma taką mistyczną umiejętność rozmowy z formacjami lodowymi, gdzie zamroził cały świat. I świat jest zamrożony. Świat się dzieli na dwa stronnictwa. Tych, którzy chcą ocieplić świat, czyli rozmrozić, i tych, którzy chcą zamrozić. Myślę, że metafora obsługuje wspaniale też i dzisiejszy świat, to znaczy jedni są za tym, żeby było coś stałego, bardzo mocno odwołującego się do tradycji, a inni chcą jakby po prostu poszukiwać i zobaczymy, jak to wszystko, chcemy się przyjrzeć temu. Ja sądzę, że lubię w ogóle narracje, duże narracje, które myślę, że z tymi aktorami, częścią, którą robiłem przy Braci Karamazow, będę robił też i przy prozie Jacka Dukaja. Zaprosiłem też fantastyczną Justynę Łagowską, scenograf, Rafała Rozmusa z Lublina do muzyki. Także też będą akcenty lubelskie. Będę robił część w Warszawie, a potem oczywiście premiera i będę grał też jak braci Karamazow w Lublinie. Jest jeszcze też jeden wątek wspólny, ponieważ Jacek Dukaj przyznaje się do tego, że bardzo mocno czytał zawsze Wodzińskiego, jego tłumaczenia o Rosjanach, a szczególnie jest taka wspaniała postać Fiodorowa, który miał niezwykły plan, bardzo naukowy, że trzeba wszystkich wskrzesić ludzi, tylko nie wiadomo, gdzie one się pomieszczą. <laughs> Więc taki bardzo też mam wielki plan, aby wskrzesić tę dobrą literaturę dla teatru.
To zapytam pana przy okazji. Było już czytanie Dostojewskiego, jest czytanie Homera. Czy będzie także czytanie Dukaja wcześniej?
Być może proszą mnie, żeby w Noc Kultury zrobić coś takiego. Zobaczymy, czy da się, ale spróbuję. Ja przypomnę tylko, że w Lublinie mamy też fantastyczne stowarzyszenie literatury fantastycznej, to jest Falcon. I rozmawiałem z panem Księskim, aby zainteresować, bo to jest też fantastycznie taka organizująca się grupa wyznawców. I ja też to dopiero teraz doszło do mnie, że ta proza Jacka Dukaja, Luty, jest fantastycznie czytana przez młodych ludzi, mimo że to jest bardzo obszerny tekst, 1040 stron, czyli zadaje kłam, że młodzi ludzie nie czytają.
Proszę Państwa, mieliśmy rozmawiać o braciach Karamazow, zaczęliśmy rozmawiać o Jacku Dukaju, ale myślę, że dobrze, bo to jest dowód na to, że teatr się rozwija, a reżyserzy, tak jak pan Janusz Opryński, nie spoczywają na laurach. Tak czy inaczej zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Bracia Karamazow 12 kwietnia o godzinie 19 przy ulicy Popiełuszki 5, dawniej Warsztaty Kultury, teraz Sala Widowiskowa.
Dawniej warsztaty.
Stare przyzwyczajenia zostają.
Tak, Labirynt, tak, Galerii Labirynt.
Zapraszamy serdecznie. Galerii Labirynt. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.